Krzysztof Sarna, znajdujemy się na Intel Extreme Masters w Katowicach. Moim rozmówcą Urszula Xirreth Klimczak, witaj.
Cześć.
Pierwsze pytanie, które ciąży tak od kilku miesięcy, jeśli chodzi o twoją osobę, no to zmiana barw klubowych. Dlaczego zamieniłaś ENCE na NAVI?
Głównie chęć rozwoju. W NAVI mam troszeczkę większy wachlarz do pracy. Pracuję także z rosterem Valoranta, więc dla mnie jest to dodatkowe wyzwanie. Jakby to jest tak naprawdę poza żeńskim Valorantem w CLG pierwszy Valorant zespół, który prowadzę, więc też mega się cieszę. No i co, no wiesz, praca z NAVI troszeczkę jest inna, bo zaczęłam pracę w momencie, w którym trzeba było tak jakby ten roster pchnąć w dobrym kierunku i połączyć, więc każdy z nas lubi wyzwania, każdy z nas lubi podjąć się projektu, który w teorii czasami może wydawać się niemożliwy. No i dla mnie to był taki krok, no dobra, spróbujmy.
Powiedziałaś o innej sekcji, więc od razu następuje pytanie, czy z Polkami z CS-a też masz do czynienia, chociażby czasami?
To znaczy tak, jesteśmy na etapie rozmów i teraz będziemy się prawdopodobnie ustawiać, więc myślę, że też wezmę dziewczyny pod swoje skrzydła.
Jak w ogóle ci się współpracuje z chłopakami z NAVI po tych ostatnich zmianach też? Jakie są twoje odczucia?
Wiesz co, to jest bardzo fajny emocjonalnie roster, bardzo dojrzały, mega responsywny, jeśli chodzi o feedback, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju ćwiczenia, zadania, które mają zrobić. Bardzo chętnie poddają się, by ułożyć im plan dnia, nie ma takiego oporu, że czegoś nie robimy, czegoś nie chcemy, więc muszę powiedzieć, że pracuje mi się lepiej niż myślałam. Natomiast myślę, że tutaj duża zasługa jest tego, że Blade też pomógł mi wejść do organizacji, nauczył mnie wielu rzeczy. No i tym sposobem, wiesz, krok po kroku mam nadzieję, że będziemy robić coraz większe kroki, będzie nas coraz więcej wszędzie.
Jakieś problemy na ten moment, największe, z którymi boryka się drużyna?
Wiesz co, wbrew pozorom to jest młody roster i nikt o tym nie mówi, natomiast zawodnicy, zwłaszcza ci, którzy dochodzą, mają bardzo dużo nauki. Tutaj mówimy o nauce strategii, nazw strategii, pozycjonowania, komunikacja wewnątrz zespołu, przyzwyczajenie się, jak to gra. Igor jest z nami tak naprawdę od października, mamy luty, to jest tylko 5 miesięcy dla drużyny. Jak widzisz, drużyny, które są ze sobą, można powiedzieć, latami, one zupełnie inaczej funkcjonują niż roster, który ma nowego zawodnika w tak ważnej roli. Do tego mamy wielu zawodników, którzy są jakby na tym samym poziomie, więc nie mamy takiego star player, który jest jakby bardzo mocno, można powiedzieć, faworyzowany albo na którego barkach wszystko leży, więc tak naprawdę cała drużyna musi równo przejść do przodu i dać ten sam wkład pracy. No i dla mnie to jest bardzo ciekawy sposób pracy, dlatego że każdy zawodnik jest głodny rozwoju i przychodzą do mnie tak naprawdę z rzeczami, które są naprawdę małe, prozaiczne, do rzeczy, których naprawdę mogę im mocno pomóc. Super.
Na przykład?
<laughs> Wiesz co, chociażby podatność na takie ćwiczenia jak cross-crawl, chociażby to. Są to ćwiczenia, które angażują obie półkule mózgu. Nie wiem, czy zauważyłeś, ale często Iga Świątek chodzi, żongluje piłkami i każdy mówi, o jaki to talent. Tutaj właśnie to są właśnie ćwiczenia cross-crawl, to jest część rozgrzewki, która która jakby pomaga zawodnikom lepiej osiąść w grze, jeżeli tak mogę powiedzieć. No i tak jak na początku wprowadziłam te ćwiczenia w grudniu na bootcampie, tak, przepraszam, w styczniu na bootcampie, tak wszyscy byli, nie no co ty, <laughs> a teraz zapytaj się któregoś z moich zawodników, czy nie potrafi żonglować, wszyscy potrafią, więc tak naprawdę bardzo fajne są, wiesz, to są niby takie rzeczy, które wydają się niemożliwe na początku, natomiast gdy zawodnik widzi, że efekty pracy są, że czują się bardziej pewni siebie, że są bardziej osadzeni, wówczas jakby dla mnie praca jest przyjemna, a oni tym chętniej ciągną z takimi tematami, chciałbym lepiej performować. No i tak to jest.
Ale podsumowując też to, co powiedziałaś przed chwilą, to znaczy, że jeszcze przed wami długi proces, prawda?
Tak, <clears throat> nie można powiedzieć, że to już jest zespół, który jest dojrzały. Absolutnie. Jesteśmy ciągle na etapie nauki. Blade jest trenerem, który jest dość wymagający, więc ilość rzeczy, które zawodnicy mają do nauki, jest naprawdę spora. Dlatego ja nadal będę podtrzymywać, że my jeszcze się uczymy, natomiast te efekty nauki są obiecujące.
Czy ty, kiedy były to twoje ostatnie momenty w ENCE, to ty wiedziałaś, że dojdzie do takiego trzęsienia ziemi, jeśli chodzi o drużynę?
O sam roster ENCE, tak, zdawałam sobie z tego sprawę, dlatego że mieliśmy no wielu zawodników na końcówce kontraktów, więc jakby to było do przewidzenia.
Mhm.
Czy spodziewałam się takiego obrotu sprawy, że ENCE to będzie Nine? Zdecydowanie nie, natomiast mega się cieszę, bo Paweł jest fantastyczną osobą, chłopaki z Nine są fantastyczną osobą i zawsze trzymają się ze sobą, więc myślę, że ten vibe i ta energia, która jest w tym zespole, powala wszystkich dookoła, więc mega trzymam kciuki, są pod dobrymi skrzydłami Kubena. Kurczę, cieszę się dla nich, naprawdę się cieszę.
No i właśnie teraz się chciałem zapytać, czy gdzieś nie jest jednak trochę szkoda, że nie zostałaś i czy tworzyłabyś teraz drużynę, wokół której jest aż taki szum w Polsce?
Wiesz co, no zawsze jest szkoda, ale zawsze, wiesz, jest ta szala, tak? Zawsze są te wybory. Myślę, że nigdy nie będę patrzyła na tą decyzję z perspektywy, czy żałuję, czy nie żałuję. Jakby dla nich jest to rozwój, dla mnie jest to rozwój, każdy pcha do przodu. Mam nadzieję, że w momencie, w którym gdzieś spotkamy się, że tak powiem, na serwerze, to ten vibe i te emocje będą jak zawsze. Do tej pory widzimy się, witamy się, mega im kibicuję tak samo, więc w serduszku też Polska, mimo że no moja drużyna też jakby pcha do przodu. Katowice. <laughs>
Ale też wygasał ci kontrakt, czy ten kontrakt jakby było dalsze zainteresowanie?
Ja już wiedziałam tak naprawdę w sierpniu, że będę gdzieś, że będę zmieniała barwy, więc dla mnie tak naprawdę mój kontrakt kończył się z końcem listopada, więc to już tak naprawdę decyzja była troszkę wcześniej, można powiedzieć, podjęta.
Chyba już się o to pytałem, ale zapytam jeszcze raz, wolałabyś współpracować właśnie z międzynarodowym składem, czy na przykład właśnie takim jak ENCE, gdzie ta komunikacja jest taka, że no niby jest nastawiona na język angielski, ale jednak no z piątką osób można tak naprawdę porozmawiać po polsku.
Dla mnie tak naprawdę nie ma znaczenia narodowość. Oczywiście fenomenalnie by było reprezentować Polskę i wspierać rodaków, natomiast dla mnie najważniejsze jest to, jak układa mi się z zespołem i myślę, że dla mnie to jest zawsze wyznacznik tego, jakby która drużyna albo z którą drużyną jestem.
Chciałem cię też zapytać, bo powiedziałaś przed chwilą o Pawle, jak ci się współpracowało z Dychą? Bo ja też pamiętam właśnie, że taka osobowość, że jak nie idzie, no to jest źle, prawda?
Paweł jest bardzo specyficzną osobą, uwielbiam go, uwielbiam jego osobowość, jego cięty żarcik. Oczywiście każdy ma lepsze i gorsze dni, więc nie możemy tutaj mówić o osobie, że nie wiem, ktoś jest taki czy owaki. Uważam, że Paweł jest fenomenalnym zawodnikiem z bardzo oryginalnym stylem, ma świetne wyczucie gry. Jakby dla mnie chyba jedna z ulubionych osób w CS-ie, z którą pracowałam.
Dzisiaj współczesne problemy drużyn, organizacji, na jakie byś wskazała?
Wiesz co, myślę, że jeśli chodzi o rozwój organizacji, zwłaszcza w Polsce, myślę, że ciągle kulejemy, jeśli chodzi o pozyskiwanie partnerów i dofinansowania do zespołów. To jest chyba taka największa kula u nogi. Druga, no profesjonalizm, tak? Często, gęsto zawodnicy nie zawsze w odpowiedni sposób reprezentują organizację. W rezultacie sponsorzy nie chcą za bardzo się angażować ze względu na swój własny PR. I trzecia, wiesz co, jeśli chodzi o CS-a, to chyba bym powiedziała, że realistyczne cele, tak? Jeżeli organizacja dopasowuje swoje cele do możliwości rosteru, który zakupuje, to jest okej. Natomiast często, gęsto jest tak, że zawodnicy, których, że tak powiem, sufit jest troszeczkę niższy, mają oczekiwania, które są bardzo wysokie, no i wówczas najczęściej jest tak, że jest problem z wydajnością, z tym, że zawodnicy nie są w stanie dociągnąć tego, co chce organizacja, no i w rezultacie sami wiemy, jak to się kończy.
A jeśli chodzi o problemy takie właśnie z punktu widzenia twojego jako performance coacha, problemy psychologiczne, to z czym najczęściej teraz borykają się drużyny?
Ja myślę, że to ciągle jest budowanie synergii, to ciągle jest zaufanie i nadal jest to balansowanie między bardzo trudnym, że tak powiem, grafikiem, który mamy, chociażby teraz, jeżeli popatrzysz na to, co się dzieje. Tak naprawdę 5 stycznia zaczęliśmy sezon, byliśmy 2 tygodnie na bootcampie, potem mieliśmy RMR zaraz, potem Barcelona, potem Blast. Mamy dzisiaj, który? 5 luty?
Tak. Czwarty.
4 luty. Moi zawodnicy nie byli w domu jeszcze. Więc zaraz po tym stąd lecimy na RMR i potem mamy kilka dni przerwy, potem mamy bootcamp przed majorem. Więc tak naprawdę ten grafik, który jest w tym momencie, jest bardzo wymagający i myślę, że to jest taki największy problem, jeśli chodzi o radzenie sobie z takimi prozaicznymi rzeczami jak, nie wiem, tęsknota za rodziną, za najbliższymi, odpoczynek, chwila wytchnienia, posiedzenie w domu. To są takie rzeczy, które wydają się dość prozaiczne dla przeciętnego człowieka, natomiast jak po przerwie zapytałam się moich zawodników, jak tam wyjeżdżaliście gdzieś podczas przerwy świątecznej, nie, cieszyliśmy się siedzeniem w domu, więc tak naprawdę no, ten grafik jest bardzo, bardzo, bardzo ciężki.
A powiedziałaś o tej synergii. Czy to nadal jest może tak jak kiedyś, że są takie problemy pomiędzy rozgraniczeniem zespołowości, a jednak nastawieniem na jednostkę, że ci gracze cały czas jakby Może, nie, może coś z pokroju egoizmu, indywidualności?
Tak, często gęsto zawodnicy w zespołach mają indywidualne cele, by się wypromować na tle innych. Najczęściej na początku wszyscy przymrużają no to oko, jest fajnie, jest wesoło, natomiast z czasem ten spotlight, gdy jest niestety niekoniecznie dobrze gospodarowany, powstają konflikty i wówczas zaufanie do takiego zawodnika, czy tak zwany bait w grze, może zniszczyć nawet najlepiej rokujące drużyny.
Moment, który przychodzi ci jako pierwszy na myśl, kiedy masz podsumować ENCE, taki ENCE albo też taki moment, z którym wiążesz największy sentyment?
Oczywiście, że Dallas i gra w półfinałach z FaZe to jest chyba taki moment, gdzie no ja byłam mega emocjonalna. Pamiętam, że puls na moim zegarku wskazywał 188 i zastanawiałam się, czy już mam zawał, czy jeszcze nie. To była pierwsza część i drugi moment zaraz następnego dnia, gdy wchodziliśmy na scenę, to był ten moment, że zanim zaczęliśmy grać, ja już się rozpłakałam, bo po minie zawodników, po ich pewności siebie i po tym, co przeszliśmy dzień wcześniej, ja po prostu wiedziałam, że wygramy.
Ostatnie lata dla ciebie to jest reprezentowanie największych marek na świecie. Jak ty sama postrzegasz tą swoją drogę, gdzieś tak jeszcze popatrząc może 7 lat wstecz, a do dzisiaj?
Wiesz co, ja myślę, że to wszystko, co osiągnęłam w głównej mierze, to zasługa tego, że ja sama bardzo dużo się rozwijam. Ja sama czerpię od innych, sama szukam rozwiązań i myślę, że ta praca, którą się wkłada i ten czas, którą się wkłada w samorozwój, on zawsze gdzieś przynosi efekty. Często, gęsto osobowość też jest ważna. Ja jestem osobą, jak wiesz, energiczną, która nawet jak ma zły humor, nie pokaże tego i myślę, że takich osób we sporcie też brakuje, więc ta dyscyplina sama dla siebie, jakby umiejętność i ten zapał, no i bycie gamerem oczywiście w dużym stopniu też, to myślę, że jest duża zasługa tego, że sama pcham do przodu, ale też wiem, na co mnie stać i wiem, że niewiele jest osób, które są w stanie dowieść każdy temat.
Kiedy w tym miejscu rozmawialiśmy jeszcze w czerwcu podczas Challengera, to powiedziałaś, że zapotrzebowanie na psychologów ogólnie wzrosło, bo zaczęto więcej mówić o psychologii. Powiedz mi, kiedy tak naprawdę nastąpił taki boom, jeśli chodzi o zapotrzebowanie na performance coachów w drużynach? Bo ja tak dostrzegam tutaj praktycznie każda drużyna w tym momencie na IEM jest tutaj z performance coachem.
Ja myślę, że wiesz, to mówi samo siebie, jeżeli drużyna ma performance coacha i notorycznie dowozi emocje, nie odpada w ważnych momentach gry i, że tak powiem, widać ten rozwój zawodników i reakcję na stres, to w pewnym momencie każdy właściciel organizacji stwierdzi, my sobie z tym nie radzimy, kogoś potrzebujemy, więc ja myślę, że im więcej nas jest, im więcej wsparcia zawodnicy dostają, tym bardziej profesjonalny staje się sport i tak naprawdę o to w tym wszystkim chodzi.
Powiedz mi jeszcze, czy pojawiły się inne propozycje niż ta z NAVI?
Tak.
Zdradzisz jakie?
Nie, <laughs> nie mogę. Trzy były w sumie, ale nie mogę.
Dobra, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.